Henry Maske, niemiecki bokser, były mistrz świata I B F w wadze półciężkiej, złoty medalista z Igrzysk Olimpijskich z Seulu z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku w wadze średniej, mistrz świata w boksie olimpijskim, trzykrotny mistrz Europy. Uznaje się go za jeden z głównych powodów popularyzacji boksu po zjednoczeniu Niemiec w latach dziewięćdziesiątych. Jego walki w telewizji potrafiły przyciągać ponad dwadzieścia milionów oglądających, a dzięki swojej aparycji i charakterowi zyskał przydomek gentleman. Jego zawodowy bilans to było trzydzieści jeden zwycięstw i jedna porażka, którą to otrzymał od Virgila Hilla w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku i Maske po niej zakończył karierę. Lecz najwyraźniej nie mógł pogodzić się z przegraną i po jedenastu latach przerwy stwierdził, chce rewanżu kowboju i tak oto pomścił swoją jedyną porażkę, pokonując Hilla. W ringu Maske był defensywnie nastawionym pięściarzem i walczył z odwróconej pozycji. Posługiwał się swoimi dobrymi warunkami fizycznymi, aby trzymać rywali na dystans jabem, a gdy chcieli z nim walczyć bliżej, to zgaszał ich zapał klinczami. Walki do polecenia Henry'ego Maske to dwie walki z Graciano Rocchigianim, walka z Charlesem Williamsem i walka z Iranem Barkley.